Cześć, witam w kolejnym odcinku The Horror Tale. Dzisiaj mamy The Corruption of Chris Miller z 73 i tym odcinkiem to jest film hiszpański. Sorry, ale jestem tak przeziębiony, więc będzie niezły bełkot. Otwieram tym odcinkiem maraton z sierpami, o jakoś tak, czyli filmy, gdzie będą sierpy, ale kryteria są takie, że to nie, że pojawi się na pół minuty i będzie postać cała sierpem, nie, nie, nie. Musimy widzieć sierpa i morderstwo. Może być nawet jedno, ale żeby było morderstwo sierpem. I ten odcinek zapowiada, bo mamy mordowanie sierpem. Odcinku będzie, nie wiem, 3, 4, coś takiego. Bo też już po co tak na chama przedłużać? Jezu, okropieństwo. I dzisiejszy film jest on jako horror, kryminał, drama, thriller czy nawet slasher. To ten slasher już w ogóle to jest, ten film jest dla mnie coś ala slasherem, prawie podchodzi pod to, bo ma ten film morderstwa, ale no, mimo że jest aż 6, co jak na lata 70. jest niezłym wynikiem, to jednak ten film nie podchodzi, znaczy ten film podchodzi pod slasher, ale moim zdaniem mi po prostu nie jest. Ale nawet gdzieś chyba widziałem, że to jest nawet jako film giallo, ale no przez to, że film jest jako hiszpański, no to od razu go wykluczam i nie uznaję go jako film giallo. Więc tak, w wiejskiej górskiej miejscowości w Hiszpanii kobieta pozwala włóczędze na krótko pobyt w swoim domu pod nieobecnością męża, kiedy każe mężczyźnie, który żartobliwie założył maskę Charlie'ego Chaplina, dosyć nieźle podobnie wygląda z domu, zasłoniętą twarz, odejść, brutalnie ją dźga nożyczkami. Widzimy, jak wbija jej nożyczki w ten dłoń, bardzo brutalna scena, krew się cieknie, bardzo dobre przebicie dłoni, no ale potem widzimy już, jak ona po prostu leży w całej, absolutnie ona jest calutka pokryta swoją krwią, w kałuży krwi swojej leży, tak ją poza kamerą mocno zadźgał, bardzo krwawa scena. No, Jezu. Tymczasem nastoletnia Christine Chris Miller dochodzi do siebie po załamaniu nerwowym, którego doznała po brutalnym gwałcie. Widzicie ten film już na początku morderstwa, tematyki gwałtu, tutaj ostro. Trauma pogłębiła się po tym, jak ojciec porzucił ją i jej amerykańską macochę. Ruth Chris niedawno wypisała ze szpitala psychiatrycznego, zamieszkała z Ruth ich dużym wiejskim domu. Wkrótce po tym Bernie Webster, młody i charyzmatyczny włóczęga, zostaje znaleziony przez Ruth śpiącego w stodole. Początkowo każe mu się wyprowadzić, ale wkrótce zostaje nim oczarowana. Ostatecznie Ruth pozwala Bernie zostać na posesji i pracować u niej jako złota rączka.
Bernie zaczyna uwodzić Chris, jednocześnie podejmując romantyczne kroki wobec Ruth. Tymczasem Chris dręczą urwane wspomnienia gwałtu, do którego doszło po wspólnym prysznicami w szkole. Za każdym razem, gdy słyszy burzę lub płynną wodę, Chris doświadcza traumatycznych retrospekcji. W ogóle podoba mi się, jaka dziś jest pogoda, tak ponuro, ma padać deszcz w ogóle, tak za niedługo, tak mi się wydaje. Nie, już pada deszcz. Teraz tak spojrzałem. Bardzo podoba mi się taka idealna pogoda do horror thrilleru. Uwielbiam, jak takie są depresyjne, ponure pogody, takie szaro-buro. Deszczyk to jest coś, co uwielbiam. I dlatego fajnie mi się przez to tak klimatycznie mówi ten film. Co właśnie pod koniec filmu będzie jedna sekwencja moja ulubiona i idealnie się pasuje ten deszczowy klimat, który będzie teraz, który teraz tu mam. Bernie jest świadkiem jednej z retrospekcji Chris w piwnicy domu podczas ulewy i obserwuje ją, jak popada w stan niepamięci. Gwałtownie atakuje nożem Ruth, obwija Bernie'a, a atak paniki zmusza go do wyjścia z domu pod groźbą broni w nocy. Niedługo potem tajemniczy mężczyzna przybywa na farmę pobliskiej rodziny ubrany w czarny szal przeciwdeszczowy i kradnie sierp ze stodoły. I teraz moja, i to jest, wam powiem, to co wcześniej omówiłem, to jest jakaś godzina filmu. Widzicie, jak szybko ją omówiłem. A teraz to, co teraz mówię z tym, co on ukradł sierp, to będzie gdzieś tak godzina 20, coś takiego, a film trwa godzinę 40, czy prawie godzinę 50, więc prawie tam półtorej godziny później jest moja ulubiona sekwencja, jak jest właśnie noc, deszcz, on w tym właśnie przeciwdeszczowym tym idzie, w tym całym deszczu sierpem, on ma taki kaptur w ogóle nałożony i z tym sierpem jak stoi, przegenialnie wygląda ta postać ubrana. Świetnie, podoba mi się bardzo. Lubię takie coś. I właśnie teraz pasuje mi tak deszczowo. Tylko że nie ma nocy, ale jednak. Młody syn rodziny myli mężczyznę z mnichem i otwiera mu drzwi, więc mężczyzna morduje po kolei całą rodzinę. Najpierw rodziców, potem nastoletniego rodzeństwa, najmłodszego chłopca, a ostatecznie również dziecko. Kontrowersja. No, jednak no zobaczcie, tutaj są właśnie morderstwa dla dzieci, jakiś tam właśnie gwałt, tematyka, w ogóle poradzenie sobie ze traumą. To nie jest taki aż tak lekki film, można powiedzieć. Wam powiem, ta sekwencja, on idzie i po kolei wyrzyna w domu. Tam typ nagle wychodzi i tam kładzie się na kobiecie, a on ma bardzo ładnie podrżnięte gardło. Krew bardzo ładna.
On chwyta sierp do góry, no i widzimy tam jakieś machanie przed kamerą, ale nie jest to nam pokazane, co on tam dokładnie morduje, w jaki sposób. Tam potem wychodzi dwójka, on bierze i wbija sierp w brzuch, co jest nam pokazane od tyłu, więc nie widzimy penetracji sierpa, ale potem jak kobieta upada, to na poziomie jej piersi, klatki piersiowej, to tam jest plama krwi, a nie na brzuchu. No. Tak <laughs> bywa. Więc jak typowi przebił brzuch, następnie widzimy bardzo brutalne wbicie sierpa w plecy kobiety, a następnie no to jest nam tak pokazane, widzimy po prostu, jak macha sierpem, a nie widzimy już penetracji pleców, ale jak na oślep widzimy to tak sadystycznym, tak dosadnie on tak wbija coraz jeszcze i jeszcze, jeszcze kilka razy tak mocno tak wbija ten sierp w plecy, a potem idziemy do dziecka, unosi zakrwawiony sierp w górę, no i dalej nie widzimy w ogóle ta krew na sierpie jak wygląda, no ale no śmierć dziecka poza kamerą, ale i tak piątkę osób w jednej po kolei on jak wyciął to wszystko, jak mówiłem, może tam dwa, może samo morderstwo są z tego pokazane, ale i tak ta sekwencja niszczy. I on w ogóle nie dość, że on jak jest to ubrany, w ogóle postać jak z gry Bloodborne, też tak w ogóle mi przypomina taki czarny płaszcz, tak gotycko i ten kaptur i z tym sierpem jak chodzi po tym domu i wyczyna wszystkich. Tak sekwencja, która trwa, nie wiem, 3 minuty czy 2, no to to jest bardzo fajne. No. Najpierw, następnego ranka Ruth i Chris oglądają w wiadomościach materiał filmowy o morderstwach i od razu podejrzewają Barneya. Tej nocy Barney włamuje się do domu Millerów. Ruth budzi się i zawiadamia Chris, która idzie zbadać sprawę. Para uprawia seks w sypialni Chris, ale to spotkanie doprowadza Chris do kolejnej retrospekcji. W furii dźga Barneya w plecy nożem ze swojej szafki nocnej. Ruth, zakładając, że Barney jest mordercą, przyłącza się do niej, również zadając mu kilka ciosów nożem w plecy i klatkę piersiową. Nagi Barney spotyka się po domu, spada ze schodów i ostatecznie umiera z powodu odniesionych ran. Ja wam powiem, jak one we dwie z tymi nożami, jak go dźgają po tym torsie, plecach. Bardzo, bardzo, ale to brutalne, masę krwi się leje przy tym, bardzo brutalna. Ogólnie to są sceny, wam powiem, tego dźgania go. Moc jest przy tym. Ruth i Chris wyjaśniają swoją historię, przedstawiając morderstwo jako zabójstwo w obronie własnej. W drodze na komisariat kobiety dowiadują się, że morderca został zatrzymany i ku swojemu przerażeniu uświadamiają sobie, że Barney nie był mordercą. Nieźle okazało się, nie? Ruth i Chris wracają do domu i zaczynają grzebać w rzeczach Barneya. Odkrywają, że nie wiadomo przyszedł z więzienia.
i był znajomym ojca Chrisa. Ruth przypuszcza, że ojciec Chrisa wysłał go, aby śledził kobiety i uciekł z domu perłami i innymi pamiątkami urodzinowymi. Później tej samej nocy Ruth i Chris zakopują ciało Barneya na placu budowy, gdzie budowana jest droga. Następnego ranka kobiety obserwują z daleka, jak ekipa budowlana układa asfalt w miejscu, gdzie ukryto ciało Barneya. Chwilę później, gdy Ruth i Chris odpoczywają przy basenie, ekipa budowlana zauważa zapadlisko w drodze i zaczyna je rozkopywać. Koniec filmu. Tadam. Film w sumie tak wam powiem. Film jest fajny, podoba mi się. Tylko wam powiem tak, jak mówiłem, ten film trwa prawie gdzieś tak, on trwa chyba godzinę. Chwila, sprawdzę. 107 minut. 107 minut to prawie tam te godzinę 50. I przez ten czas niewiele się dzieje w filmie. I czy to slasher, no mamy pierwsze morderstwo na początku, no i tą wycinkę 5 osób pod rząd po godzinie filmu. I to następuje tak szybko, no i dla mnie no to są takie dwie sekwencje mordu i slasherem bym to ogólnie nie nazwał raczej. To jest raczej taki coś właśnie ala, taki film. Ale nie zmienia to, że film jest bardzo, bardzo krwawy. I ogólnie ta sama historia taka. Tak naprawdę w filmie się niewiele co dzieje, ale jest coś było w tym filmie, że mi się podobał. Właśnie ta cała sobie historia ta zagmatwana, co właśnie po tych już okropnych mordach się już tak naprawdę później okazuje, to jest naprawdę coś ciekawego i fajnie. W ogóle Hiszpanie mają właśnie fajne filmy. W ogóle. Nie wiem, większość hiszpańskich filmów naprawdę są fajne. Musimy więcej takich <laughs> omawiać. Ale nie, film jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, więc do następnego odcinka. Następny odcinek będzie film chyba o nawiedzonym domu. Tak mi się wydaje, bo to też będzie z maratonem sierpów powiązanych. I mam nadzieję, że Wam się ten odcinek podobał. Ja się po prostu już żegnam, bo już wszystko, co tutaj omówiłem, już całą fabułę. Więc czekajcie do następnego odcinka. A i może będzie recenzja gry. To powiem, że ona miała swoją później adaptację filmową, więc mam nadzieję, że Was zaciekawiłem. I ona też jest w sumie horrorowa, można tak na oko powiedzieć. No na pewno taką tematykę ma. Dobra, nie mów więcej. Cześć.